Pierwsza rzecz to jest codziennie rano robię sobie drenaż limfatyczny, bardzo szybki, kilka takich punktów na moim ciele, które masuję, które opukuję. Zajmuje mi to trzy minuty, nie wiem, nie liczyłam, ale bardzo szybka rzecz i naprawdę powoduje, że to ciało zupełnie inaczej się już czuje. Zaraz po drenażu limfatycznym masaż twarzy, czyli moja poranna rutyna, gdzie stosuję też zdrowe kosmetyki, ale przede wszystkim właśnie masuję moją twarz, też ćwiczę, robię różne jogę twarzy i tak dalej. Być może zajmuje mi to około dziesięciu minut, także też nie jest to nie wiadomo jakie długie. Potem zaraz schodzę do mnie do kuchni i piję ciepłą wodę. Ciepłą wodę zazwyczaj z cytryną, z imbirem albo w ogóle tylko samą ciepłą wodę. W międzyczasie, chociaż to nie jest rutyna sprawiająca, chociaż też sprawiająca, że czuję się zdrowo i młodo, to jest oczywiście mój piesek, który koło mnie krąży. Ja się nim zajmuję, daję mu jedzonko. Czasem jeszcze, w zależności jaka jest pogoda, to też wychodzimy na krótki spacerek, ale to jest coś nie, nie moje codzienne, tak? Czyli zawsze jest on, ale to na pewno też sprawia, że czuję więcej energii, więc można by to też zaliczyć do tego rytuału, czyli Carlo jest wokół mnie, ja się nim zajmuję i robię te poranne rytuały. Ale po tych wszystkich rzeczach, masaż, drenaż limfatyczny, ciepła woda, przychodzi czas na jogę, medytację. No i oczywiście to jest stały punkt mojego planu codziennego. Nie ma dnia bez tego, więc wtedy najczęściej siadam sobie w moim pokoju jogowym i właśnie robię swoją praktykę, w zależności jaka jest na czasie mnie. Po jodze mamy taki rytuał z moim mężem, więc ja przygotuję greena. Na pewno zdradzę Wam przepis, jak robię tego greena. Mój syn ostatnio też go lubi, więc my w trójkę pijemy tego greena. A po greenie, uwaga, kawa. <laughs> I kawa to jest dla mnie rytuał, tym bardziej, że pijemy go zawsze z moim mężem, więc to jest taki, tak jak ja już wspomniałam na wielu poprzednich też filmikach, że ja piję kawę nie dlatego, żeby podnieść sobie energię albo żeby obudzić się, tylko właśnie to jest ten rytuał z moim mężem i to jest taka nasz wspólny czas, kiedy pijemy wspólnie kawę właśnie po greenie.